Siema, jak to się mówi, święta za pasem, a tak naprawdę już trwają i wśród tych wszystkich życzeń, które dostajecie w związku ze świętami, ja również chciałbym dołożyć swoje życzenia. Przede wszystkim zdrowych świąt spędzonych w rodzinnym gronie i przede wszystkim czasu i poświęcenia tego czasu dla najbliższych, ponieważ w ciągu roku bardzo często brakuje nam tego czasu. Bardzo często poświęcamy ten czas na pracę, na obowiązki, na mnóstwo rzeczy. Świat kręci się coraz szybciej, a tak naprawdę bardzo często te osoby, które są blisko nas, nie dostają tego czasu tyle, ile powinny. Dlatego przede wszystkim chciałbym Wam życzyć i prosić może nawet troszeczkę, żebyście podczas tych świąt poświęcili czas dla osób najbliższych, bo jest to, jest to zdecydowanie najważniejsza rzecz. Te osoby najbliższe dodają najwięcej sensu naszemu życiu i to z nimi mamy najczęstszy kontakt. Być może macie starsze osoby w swoich rodzinach, być może macie kogoś, kto jest chory. Warto poświęcić tej osobie ciut więcej czasu i uwagi, być może porozmawiać, zadzwonić albo powiedzieć coś miłego. To są rzeczy ważne i to są rzeczy, o których bardzo często zapominamy i czasami warto porzucić te wszystkie liche sprawy, odłożyć je na bok i poświęcić czas dla tych, którzy są z nami tak naprawdę cały czas, dla tych, którzy są dla nas najważniejsi, dla których my jesteśmy najważniejsi. To, to jest tak naprawdę istotne, a święta dają ku temu świetny powód, żeby to zrealizować. Dlatego życzę Wam spokojnych świąt, zdrowych świąt, bo to jest bardzo ważne, i spędzonych w rodzinnym gronie, z uśmiechem na twarzy i z takimi momentami, które później uwiecznione na zdjęciach czy w Waszej pamięci będą wracały i będą powodowały kolejny uśmiech. Druga rzecz, o którą chciałbym prosić, żebyście chociażby wzięli to pod uwagę i przemyśleli to, już Wam mówię, o co chodzi. Generalnie e, zbliżają się święta, one już są, na pewno na niektórych kanałach wędkarskich zobaczycie akcję uwalniania karpia. Już pomijam tak naprawdę ocenę tego, czy to jest w zgodzie z przepisami, czy etyką, czy jeszcze innymi zasadami. Każdy ma oczywiście swój pogląd i jak najbardziej ma prawo do tego, żeby myśleć na swój sposób, jeżeli chodzi o ten temat. Natomiast dbając o zwierzęta, jakimi są ryby, i poświęcając im czas i mając je na uwadze, bardzo często zapominamy o o innych zwierzętach. I chodzi mi tutaj o początek nowego roku, o Sylwestra, kiedy nasze zwierzaki domowe, jeżeli ktoś je ma, zwłaszcza psy, bardzo mocno cierpią podczas wystrzałów różnych petard. Każdy taki huk, każdy taki wystrzał jest tak, jakby ktoś krzyknął nam do ucha. Psy słyszą na zupełnie innych częstotliwościach niż ludzie i mają ten słuch dużo bardziej wyczulony. Dlatego zastanówcie się, szanując ryby, wypuszczając je do wody i później strzelając petardami. Być może sami nie macie zwierząt w domu, ale być może mają wasi sąsiedzi. Ja wiem, że to jest tradycja, ja wiem, że w ten sposób wszędzie żegna się stary rok i wita nowy, ale być może chociaż część osób, być może chociaż część tych zwierząt da się pozbawić tych dodatkowych atrakcji. Na koniec chciałbym życzyć Wam spełnienia marzeń osobistych, zawodowych, jakichkolwiek innych, rodzinnych, jeżeli planujecie zakładać rodziny, powiększać rodziny. Niech to wszystko Wam się spełni. Oczywiście przyjemności w tym dwa tysiące dziewiętnastym roku, oczywiście jak największych złowionych ryb, ale przede wszystkim relaksu, przede wszystkim miło spędzonego czasu nad wodą. To jest najważniejsze, korzystania z uroków przyrody, niezależnie czy pada śnieg, czy świeci słońce, czy wieje wiatr, czy pada deszcz, po prostu korzystania z tego świeżego tlenu, którego nie znajdziecie w mieście wśród wszystkich spalin, i spokoju, spokoju i ciszy, mm, odskoczni od e, tego całego zgiełku i zamieszania, które funduje nam życie na co dzień. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oby był lepszy niż dwa tysiące osiemnasty. Ja jestem pewien, że tak będzie. I do zobaczenia na kolejnych filmach. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkiego najlepszego na święta. Trzymajcie się.